Polowe studio Radia Zielona Góra. Na program zaprasza sponsor. Salon samochodowy Świtoń Paczkowski. Autoryzowany dealer Volkswagena i Seata. Zielona Góra, ulica Zdrojowa 2B.
A to dzisiejsze polowe wydanie Studia Radia Zielona Góra, bardzo słoneczne, w klimacie motoryzacyjnym. Brzmi tajemniczo, wiem, ale tajemnicę już za moment rozwikła Damian Muńko.
Witam serdecznie Ciebie, Ewo, witam bardzo serdecznie naszych słuchaczy. Tak, rozwikłam wszelkie wątpliwości. Zacznijmy od tego, że faktycznie piękna wiosenna pogoda, słońce świeci. Wyszedłem sobie na zewnątrz, jestem na dworze w samej koszuli i jest naprawdę bardzo ciepło. Nie jestem sam, ze mną Krzysztof Filmanowicz, który oczywiście nagrywa wszystko, więc film z tego wydarzenia Żółwik <laughs> będzie można obejrzeć na facebookowym profilu Radia Zielona Góra. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy przed salonem naszego partnera, mówiąc wprost, bo tak, dziennikarze to jedno. Ale do tego wszystkiego, aby zrealizować program, aby zrealizować te prace dziennikarskie, potrzebny jest sprzęt, prawda? To są te rzeczy, które ja na przykład trzymam teraz w ręku, czyli mikrofon, tutaj jest to takie urządzenie bardzo sprytne, które przekazuje cały sygnał, ale też musimy się jakoś poruszać po tym mieście, w związku z tym mamy samochód. Mamy samochód, który właśnie dzisiaj oddajemy, bo jesteśmy właśnie przed salonem naszego partnera Świtoń Paczkowski, więc Volkswagen T-Cross, którym, pochwalę się, mogliśmy sobie jeździć nie tylko w polowym studiu Radia Zielona Góra, ale również dziennikarze realizujący inne programy, inne audycje, również te związane teraz z tematem koronawirusa. Natomiast tak, my samochód musieliśmy zdać, ponieważ no, po pół roku on niektórym wydaje się stary, żartuję oczywiście. Natomiast teraz wchodzimy do miejsca, w którym stoi nasz nowy samochód. I tym autem będziemy jeździć, poruszać się po naszym mieście, dojeżdżać tam, gdzie powinniśmy być. Zawsze tam, gdzie ty. Oczywiście ja do końca jeszcze nie wiem, co to jest za samochód, bo po prostu na niego patrzę i mogę powiedzieć tylko tyle, że jest ładny i że to jest Seat, ale ze mną jest pani Marta Samborska. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Pani Marto, no wygląda naprawdę bardzo ładnie. Podoba mi się. No, po pół roku, prawda? I to jeszcze nówka. Troszeczkę podobny do tego naszego poprzedniego, jakby gabarytowo.
Jest to jedna gama, w zasadzie Volkswagen, więc możemy porównać niektóre elementy tego samochodu. Natomiast tak, Arona jest troszeczkę inna stylistycznie, bardzo kobieca, natomiast dynamiczna i energiczna jako samochód.
Także może o reszcie za chwileczkę też opowiemy.
Na pewno będziemy mogli otworzyć, zobaczyć, jak to wygląda od wewnątrz. Natomiast od zewnątrz co mogę powiedzieć? No ładny biały, oczywiście jest pięknie z czarnym dachem, wow, i to taka ekstrawagancja.
Biały z czarnym dachem. <laughs>
Ja powinienem powiedzieć na początku, a co to jest?
Z oznaczającym się znaczkiem X. Jest to takie połączenie crossovera i samochodu miejskiego, więc jest to taki dosyć fajny element. Jeżeli będziecie chcieli się wdrożyć, to zapraszam na naszą stronę Seat. Poczytacie sobie o tym magicznym X-ie.
Czyli tutaj już mieszkańcy na przykład Raculi, nie? Już się zastanawiają, a fajnie, to połączenie miasta i krosu. I tak, ja miałem na początku powiedzieć, że oczywiście audycja zawiera lokowanie produktu, co zresztą już <laughs> słychać. Dobrze, Pani Marto, co możemy tutaj jeszcze? Możemy sobie, auto jest otwarte?
Jest otwarte, zapraszam do środka. Możemy Może powiem tak, może powiem na początku, że przekazujemy Państwu samochód Arona.
To weźmy, zobaczmy co. A pod maską coś, co tam jest?
Jest to wersja stylistyczna full LED, tak? Charakteryzujący się pełnymi światłami LEDowymi. Oczywiście mamy samochód na alufelgach z dodatkowym wyposażeniem. Oczywiście klimatyzacja automatyczna, dodatkowo welurowe fotele, bardzo miła, przyjemna tkanina, jak i również wszystkie jakby systemy bezpieczeństwa, między innymi front assist, tak, który w razie jakiegoś zagapienia się pomoże nam wyhamować, wyhamuje w ostateczności ten samochód. Także zapraszam, zobaczmy sobie, co jest tutaj.
No i słuchacze właściwie, dobrze, to pani sobie, mogę sobie za kierownicą usiąść, tak? Usiądę za kierownicą, a nasi słuchacze zastanawiają się, co pani Marto?
Chciałam jeszcze dodać odnośnie silniku. Silniki to są silniki 1.0, natomiast jeżeli chodzi o pojemność, albo 95 koni, albo 115. Są bardzo dynamiczne. Mamy tutaj turbinę, tak, o którą trzeba oczywiście dbać. <laughs>
No, staraliśmy się jak mogliśmy w T-Crossie, naprawdę.
Wytestowany po przeszłe czasy.
Nie, po prostu tylko patrzyliśmy, żeby działała, tak, żeby funkcjonowała, więc trzeba było ją czasami wypróbować. No jadąc gdzieś na jakiś materiał, to czasami trzeba być właśnie dynamicznym, tak?
Dynamiczne. Tak. Te samochody są dosyć lekkie, więc przyspieszenie naprawdę tutaj nie mamy się czego obawiać, jeżeli chodzi o ten silnik 1.0.
No, sami nasi słuchacze słyszą, potem jeszcze będą mogli zobaczyć, no tak można pracować, prawda? No tak można pracować. No to pani Marto, zapraszam, nie otworzyłem pani drzwi, zachowałem się tak, bardzo niekulturalnie, ja to przyznaję, no bo mam tutaj wszystkie ręce pozajmowane, teraz sobie wsiądę, ale Krzysiu, filmujesz to dobrze, elegancko, fajnie, pan, zobacz to, pan na to, no tu się dzieje.
Możemy sobie, że tak powiem, samochód na zapłonie. Pokażemy, jak wyglądają stylistyka. Może nie będziemy konkurencyjnego radia włączać.
Ale nie wiadomo, jak jest w ogóle włączone, także spokojnie. Dobrze, ale podoba mi się tutaj te wszystkie dźwięki, to nowe takie, te wszystkie telewizory i tak dalej, no to już nie są te czasy.
Oczywiście kierownica wielofunkcyjna, jeżeli chodzi o samochód, to są standardowe rzeczy. Bluetooth, 6,5-calowy dotykowy wyświetlacz, systemy multimedialne, full linki. To są rzeczy, które samochód w dzisiejszych czasach wydaje mi się, że każdy powinien posiadać. Nasz oczywiście wszystko ma.
Z takich nowości asystent parkowania. Korzystał pan z asystentu parkowania w T-Crossie?
Nie, nikt mi nie zabierze tej przyjemności.
Ale <laughs> to jest przyjemność zobaczenia, jak samochody są doprecyzowane, jak mają wyczucie, że tak powiem, żeby nam zaparkować naprawdę w trudnych miejscach. Szczególnie dla kobiet, kiedy jadą na zakupy, to powiem szczerze, że niesamowita rzecz. Niektórzy faceci mogą się zdziwić, tak? Że kobieta potrafi tak zaparkować.
<laughs> A tu pani ma takie...
Możemy troszkę ich oszukać.
Bardzo fajnie. I jeszcze tak na koniec, bo czas nam się kończy. Pani lubi to tutaj robić, to sprzedawać te samochody i rozmawiać o nich, nie?
Oczywiście, że tak. To jest, uwielbiam tą pracę, <laughs> także mogę przejąć, jakby trzeba było.
Bardzo fajnie. Ja swoją z kolei, także o, spotkaliśmy się w dobrym miejscu. Dobrze, pani Marto, bo już będziemy kończyć. No to dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo serdecznie również i zapraszam do naszego salonu. I do mnie.
Oddamy w całości.
<laughs> Dobrze. Dobrze, niech wam służy.
Na program zaprasza sponsor. Salon samochodowy Świtoń Paczkowski. Autoryzowany dealer Volkswagena i Seata. Zielona Góra, ulica Zdrojowa 2B.